Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Szydełkiem Wyczarowane. Ja mam na imię Klaudia i zapraszam Was dzisiaj do kolejnego bombkowego odcinka. Kontynuujemy nasze bombkowe szaleństwo. Tym razem mam dla Was przygotowany wzór autorski. Sama stworzyłam bombeczkę, także myślę, że wzór Wam się spodoba. Jest on o tyle ciekawy, że można sobie go dopasować do większej bombki, jeżeli byście mieli na to ochotę. Będzie nam potrzebna bombka akrylowa o rozmiarze ośmiu centymetrów, o średnicy ośmiu centymetrów. Ja będę używała kordonka Maxi złotego z tą złotą przeplataną metalizowaną nitką. On mi jeszcze właśnie został z tego bieżnika ananaskowego, więc trzeba by było go wykorzystać do końca. Będę ponownie używała szydełka jeden przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra i będą nam potrzebne nożyczki. Zatem zapraszam serdecznie do wspólnego szydełkowania. Naszą robótkę rozpoczynamy od pętelki początkowej, a następnie wykonujemy osiem oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I nasz łańcuszek zamykamy w kółeczko. Rozpoczynamy rząd pierwszy i tutaj będziemy w naszym kółku robić półsłupki. Musimy ich wykonać szesnaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. I teraz w pierwszym półsłupku zamykamy kółko oczkiem ścisłym. Przechodzimy do rzędu drugiego i rozpoczynamy go od czterech oczek łańcuszka, które będą zastępowały pierwszy słupek, a następnie jeszcze trzy oczka łańcuszka rozdzielające. Dwa nawinięcia i w kolejnym półsłupku wykonujemy słupek podwójnie nawijany. Trzy oczka łańcuszka, dwa nawinięcia i w kolejnym półsłupku słupek podwójnie nawijany. I tą sekwencję powtarzamy przez cały ten rząd. Przerobiłam ostatnie trzy oczka łańcuszka i musimy teraz zakończyć rząd w czwartym oczku łańcuszka początkowego oczkiem ścisłym. Raz, dwa, trzy, cztery. Aby przejść do rzędu trzeciego, musimy się przesunąć o jedno oczko w lewo, czyli robimy oczko ścisłe na łańcuszku i rozpoczynamy od jednego oczka łańcuszka, który będzie zastępował pierwszy półsłupek, a następnie jeszcze cztery oczka łańcuszka. I wbijamy się pod kolejny łuk, przerabiamy półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, wbijamy się pod kolejny łuk i półsłupek. Cztery oczka łańcuszka, pod kolejny łuk i półsłupek. Powtarzamy to aż do ostatniego łuku. Poczekajcie z, z ostatnimi czterema tutaj oczkami łańcuszka, bo będziemy inaczej rząd zakańczać. Ponownie jestem na końcu tego rzędu, przerobiłam ostatni półsłupek i teraz musimy wykonać oczko łańcuszka, a następnie półsłupek z nawinięciem w pierwszym oczku łańcuszka początkowego tego rzędu. Przechodzimy do rzędu pierwszy, drugi, trzeci, czwartego. Rozpoczynamy go ponownie od jednego oczka łańcuszka, a następnie pięć oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć i półsłupek pod kolejny łuk. pięć oczek łańcuszka i półsłupek pod kolejny łuk. I powtarzamy to do końca tego rzędu. Ponownie nie przerabiajcie ostatnich pięciu oczek łańcuszka. Jestem ponownie na końcu tego rzędu i teraz musimy wykonać dwa oczka łańcuszka I półsłupek z nawinięciem w pierwszym. Oj, sama się, sama się pomyliłam, słuchajcie, popatrzyłam znowu nie na ten wzór. Pięć oczek łańcuszka. Jednak pięć, bo musimy się... Przy... Znaczy na jedno wyjdzie, słuchajcie. Tak, pewnie, nawet będzie prościej. Dwa oczka łańcuszka i półsłupek z nawinięciem. Ja to czasami jestem zakręcona. No nie, nie. Klaudia, wytnij kawałek. Jestem na końcu tego rzędu. I jestem ponownie na końcu tego rzędu, jednak tutaj musimy zakończyć normalnie pięcioma oczkami łańcuszka. Ja sobie popatrzyłam już na następny rząd. Widzicie, jak ja wybiegam w przyszłość? Po pięciu oczkach łańcuszka wbijamy się w pierwsze oczko łańcuszka i robimy oczko ścisłe. I teraz, aby przejść do kolejnego rzędu, musimy przesunąć się na łańcuszku o dwa miejsca w lewo. I robimy tutaj teraz cztery półsłupki na tym łuku. Raz, dwa, trzy i cztery. Dwa oczka łańcuszka i ponownie na kolejnym łuku cztery półsłupki. Dwa oczka łańcuszka, na kolejnym pół łuku cztery półsłupki. I tą sekwencję powtarzamy przez cały ten rząd. Tym razem będziemy kończyć właśnie oczkiem łańcuszka i półsłupkiem. Ponownie jestem na końcu tego rzędu. Teraz musimy właśnie wykonać oczko łańcuszka, półsłupek, ten pierwszy e, półsłupek na tym łuku. I przechodzimy do ostatniego rzędu. Rozpoczynamy od pięciu oczek łańcuszka, następnie dwa nawinięcia i tutaj, gdzie robiliśmy na zakończenie półsłupek, przerabiamy słupek podwójnie nawijany. Dwa nawinięcia. Przechodzimy tutaj za słupki pod ten mały łuk z dwóch oczek łańcuszka i robimy dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą.
Pięć oczek łańcuszka, dwa nawinięcia i ponownie pod tym samym jeszcze łańcuszkiem robimy dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą. Dwa nawinięcia, przechodzimy pod kolejny ten mały łuk z dwóch oczek łańcuszka i robimy dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą. Pięć oczek łańcuszka, dwa nawinięcia i ponownie dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą. I to jest, kochani, motyw tego okrążenia. Na samym końcu powinno Wam wyjść tutaj jeszcze z, trzeba zrobić dwa słupki podwójnie nawijane, łączone górą i pięć oczek łańcuszka, ale to Wam jeszcze pokażę. Jestem już na końcu tego rzędu. Tak jak Wam wspomniałam, musimy tutaj jeszcze wykonać dwa słupki podwójnie nawijane. I teraz pięć oczek łańcuszka i oczko ścisłe zamykające główkę tego pierwszego słupka. I nasza pierwsza część bombki jest gotowa. Teraz, kochani, musicie wykonać jeszcze jedną taką część i wtedy Wam pokażę, jak połączyć obydwie części. Mam już prawie ukończoną drugą część. Pozostało mi tutaj e, zamknąć to okrążenie i tutaj zamiast pięciu oczek łańcuszka e, będziemy robić dwa oczka łańcuszka i słupek, ten pierwszy, w tą pierwszą główkę tego słupka łączonego górą. I teraz, kochani, przechodzimy do łączenia obydwu części. Tą pierwszą sobie obróćcie na lewą stronę i robimy siedem oczek łańcuszka. I zahaczamy się pod obojętnie który łuk na tej drugiej części i wykonujemy półsłupek. Ponownie siedem oczek łańcuszka i teraz bierzemy tą aktualną część i robimy półsłupek. siedem oczek łańcuszka I na kolejnym łuku, w tej części obróconej na lewo, robimy półsłupek. I ponownie siedem oczek łańcuszka i podłuk i półsłupek. I kontynuujemy te siedem oczek łańcuszka, zaczepiając się o te łuki, aż będziemy mogli w miarę naciągnąć bombkę na, na formę akrylową. I wtedy Wam pokażę jeszcze wykończenie tej bombki, bo tam zostanie jeden e, łuk nieprzerobiony, którego trzeba właśnie jeszcze przerobić. Jak widzicie, ubranko naciągnęłam pętelką od góry. No i słuchajcie, ja widocznie w modelu twórczym, który robiłam, gdzieś popełniłam błąd, bo teraz mi wyszło parzyście wszystko i mogę normalnie zakończyć tą bombeczkę, a w tym pierwszym prototypie to jedno oczko łańcuszka, znaczy jedno oczko łańcuszka, jeden łańcuszek mi został nieprzerobiony i po prostu w momencie, kiedy on tutaj sobie zwisał, to dorobiłam po prostu pięć oczek łańcuszka i tutaj w tym łańcuszku zakończyłam. Gdyby Wam się tak przytrafiło, to możecie też w ten sposób wykończyć tą bombkę. To dla zwykłego oka nie jest aż takie widoczne. A teraz musimy tutaj przerobić ostatni nasz łuk. I robimy siedem oczek łańcuszka. I w miejscu, gdzie rozpoczynaliśmy, to w tym pierwszym oczku łańcuszka wykonujemy oczko ścisłe zamykające. Wystarczy teraz już tą niteczkę schować, schować, uciąć nadmiar i nasza bombka jest gotowa. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do zostawienia śladu po sobie w postaci komentarza, do pozostawienia łapki w górę i jeżeli chcecie więcej takich filmów na kanale, to zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!